Jest protokół sporządzony z wyboru ofert. Wpłynęło do teatru siedemnaście ofert, z tym, że szesnaście ofert wpłynęło w wyznaczonym terminie, czyli do wczoraj, do godziny czternastej. Jedna oferta wpłynęła dzisiaj rano o godzinie ósmej dziewiętnaście, ale decyzją komisji też podlegała rozpatrzeniu. Czyli wszystkie siedemnaście ofert były rozpatrzone, wszystkie z szesnaście spełniało wymogi formalne, które były określone, czyli informacja o oferencie i warunki przedstawione przez państwa. Jedna oferta nie spełniała wymogów formalnych, ale podlegała też rozpatrzeniu. Jednogłośnie decyzją komisji wybrano ofertę, która przedstawiała najwa-, najlepsze warunki organizacyjne i finansowe oraz miała najwyższą proponowaną stawkę czynszu. Ta oferta została złożona przez pana Jarosława Los i ta osoba będzie nowym dzierżawcą. Jeżeli pa-, ktoś z Państwa chciałby zobaczyć protokół, ja mam tu w tej chwili protokół ten z posiedzenia komisji. Do tego jest jeszcze załącznik z każdą ofertą opisane warunkami, bo każdy z Państwa pisał różne warunki, nie było określone przez teatr y, szczegółów oferty, więc każdy proponował i my każde jakby warunki braliśmy pod uwagę, tak? Więc i można w sekretariacie, jeżeli ktoś z Państwa chciałby zobaczyć y, zestawienie wszystkich ofert, można podejść i zobaczyć. W rozmowie z dyrektorem no, nie pozwolił mi upubliczniać wysokości stawki czynszu. Ale dlaczego ta oferta była wybrana? Przede wszystkim wysokość stawki była najwyższa, tak, czynszu to przede wszystkim tej, tej oferty wybranej oraz były inne warunki organizacyjne i finansowe bardzo korzystne dla teatru.
A jakie to inne warunki?
Już Pani powiem, na przykład remont czy modernizacja lokalu w środku, tak, bo lokal jest własnością teatru, wyposażenie nie, czyli po prostu zagwarantowano.
Mhm.
Warunki y, korzystne dla teatru, jeżeli byśmy zawierali dodatkowe umowy o na przykład jakieś usługi cateringowe dla teatru.
Mhm.
Y, Coś jeszcze? A, i jeszcze też zaproponowanie, że ewentualnie zatrudnienie pracowników.
Mhm.
Tak.
Ewentualnie, to znaczy?
Znaczy proponują, że większość pracowników, znaczy zapewnienie było, że będą chcieli zatrudnić dotychczasowych pracowników, tak?
Mogą, ale nie muszą. Mhm. Mhm. A ilu jest tych pracowników?
Tego nie jest mi wiadomo. Nie miałam takich informacji ani od poprzedniego.
Mhm. Czyli rozumiem, że dzierżawca się deklaruje, ale nie podaje ile osób, nie wie ile.
Dużo, znaczy powiem szczerze, że część, dużo nawet ofert się deklarowało, żeby chciało nawiązać współpracę z poprzednimi pracownikami tej restauracji.
Mhm. Mhm. A od kiedy, czy tam jest...
Tak, jeżeli pani chce dokładnie, to możemy zejść, pokażę pani jakby opis do oferty, szczegóły, bo tam tutaj mam, ale część mam z danymi, to nie chcę <laughs> upubliczniać, ale jest wersja przygotowana dla państwa, czyli jest każda oferta opisana, kto jakie warunki zagwarantował.
Mhm. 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 Mhm.
Oprócz stawki czynszu, yy, część osób zaproponowało wykup wierzytelności za poprzednich najemców.
Mhm. Mhm. W tym przypadku również?
Tak, w tym przypadku, w tej ofercie tak.
Mhm.